Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Krzysztof. Dziś znajdujemy się w Centrum Edukacyjnym przy Warszawskim Uniwersytecie Medycznym na dziewiętnastym Ogólnopolskim Rankingu Szkół Ponadgimnazjalnych Perspektywy dwa tysiące siedemnaście. Zapraszam do oglądania. Rozmawiamy z panią profesor Anną Piłat, nauczycielką matematyki w Zespole Szkół Elektronicznych, czyli w naszej szkole. Proszę pani, jakie emocje pani odczuła, wiedząc, że tak naprawdę przyjeżdżamy tutaj i odbieramy miejsce takiego najlepszego technikum w Polsce?
No, emocje są ogromne, naprawdę ogromne, przeżycie wielkie. Bardzo się cieszę. No, sukces wielki. To ukoronowanie pięćdziesięcioletniej pracy wielu nauczycieli w tej szkole, dobrych tradycji, świetnej młodzieży, wspaniałego grona. Bardzo się cieszę.
Czy już miała pani okazję odwiedzić tutaj ranking Perspektywy wcześniej, czy jest pani tutaj z nami pierwszy raz?
Jestem po raz drugi, no ale pierwszy raz zajęliśmy pierwsze miejsce. Ogromny sukces.
Teraz przyszedł czas na uczniów naszej szkoły, na Macieja oraz Dominikę. Jesteście uczniami klasy pierwszej i wiecie, że przyjeżdżamy tutaj tak naprawdę odebrać pierwsze miejsce techników w Polsce. Jakie emocje odczuwacie?
No, bardzo się cieszę, że jestem w szkole najlepszej w, w Polsce, tak? W rankingu top dziesięć, jesteśmy na samym początku i jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu.
A ty, Macieju?
No na pewno się cieszę i jestem dumny z tego, że przyszedłem właśnie do tej szkoły, ją wybrałem, dzięki temu teraz tutaj stoję i niedługo odbierzemy nagrodę za pierwsze miejsce, najlepsze w kraju.
Tak jak mówiłem wcześniej, jesteście uczniami klasy pierwszej i niedawno stał przed wami wybór właśnie szkoły ponadgimnazjalnej. Czy między innymi wzorowaliście się też na rankingu Perspektyw?
Y, oczywiście najpierw patrzyłam na to, jaki szkoła ma profile, oferuje i to mnie interesowało. I dopiero potem patrzyłam, że jest dosyć wysoko w kraju i to też mnie zainteresowało przez to.
Mnie zainteresowało, y, zainteresowały profile, które występują w naszej szkole oraz oczywiście ten ranking perspektyw, w którym jak zwykle jesteście od lat w tej czołówce, bym powiedział, i to przekonało mnie właśnie do waszej szkoły.
Okej, czyli widzę, że każdy z was tutaj wcześniej oglądał Perspektywy, to w takim razie pewnie pamiętacie, które miejsce mieliśmy w zeszłym roku.
Czwarte.
A jak w sumie ocenia pan wynik, bo już może wiemy, czego możemy się spodziewać naszej szkoły na tle innych w rankingu Perspektywy?
No oczywiście jednoznacznie należy <laughs> się cieszyć, jest to ogromny powód do dumy, bowiem elektronik to już jest marka, to już jest, to już jest Nazwa, która mówi sama za siebie. Ja również jestem absolwentem tej szkoły, bardzo się cieszę. Praktycznie nikt z nas, jeżeli próbował znaleźć pracę w latach późnych, wczesnych dziewięćdziesiątych, nie miał problemu z, z tą pracą. Dzisiaj jest podobnie, także myślę, że to jest zasłużona nagroda i to, że elektronik zawsze jest w pierwszej piątce, świadczy o tym, że to jest szkoła o naprawdę wysokim poziomie nauczania i, i, i w, o świetnej atmosferze te, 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 tegoż nauczania i w fajnej atmosferze, atmosferze w, podczas, podczas zajęć. Także bardzo się cieszę i gratuluję.
Jeszcze takie, jeszcze takie pytanie, ponieważ no, wiemy, że jest tu pan, że tak powiem, z ramienia miasta, reprezentantem miasta Bydgoszczy. E, zgadza się? No więc e, chciałbym zadać właśnie pytanie, ponieważ no, od wielu lat rywalizujemy z innymi technikami, które są doskonale wspierane z zewnątrz. Jak miasto Bydgoszcz ma zamiar e, finansować, może nie finansować, ale wspierać edukację w naszej szkole?
No takie szkoły jak wasza, które potrzebują sprzętu profesjonalnego, nowoczesnego sprzętu dydaktycznego, potrzebują tych pieniążków znacznie więcej. I już przekażę taką informację, do której upoważniła mnie pani prezydent Waszkiewicz. Z tej okazji jest szykowana specjalna nagroda dla, dla szkoły, na pewno finansowa. Zatem no oczywiście takie szkoły jak wasza muszą być odpowiednio finansowane, tak samo jak Bydgoska Samochodówka i inne szkoły, tam gdzie jest potrzebny sprzęt.
Już za chwilę nastąpi ogłoszenie wyników rankingu Perspektywy dwa tysiące siedemnaście. Wszyscy z niecierpliwością czekamy na tą chwilę. Emocje są ogromne, zapraszamy do oglądania.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej gali. Bardzo się cieszę, że to nasza uczelnia może w tym roku gościć Państwa w swoich progach. Chciałbym powitać każdego z Państwa z osobna, ale oczywiście zdajemy sobie wszyscy sprawę, że jest to niemożliwe. Za chwilę zostanie ogłoszona lista najlepszych liceów i techników w Polsce, jak również w poszczególnych miastach. Wszyscy na to bardzo czekamy. Jak widzę i jak możemy odczuć, emocje już niemalże sięgają zenitu, bo pewnie każdy chciałby wyjść z tej sali z jedną z tych pięknych nagród przygotowanych tutaj dla Państwa.
Na miejscu trzecim Technikum Zawodowe numer siedem w Zespole Szkół Elektryczno-Mechanicznych w Nowym Sączu imienia generała Józefa Kustronia. Zapraszamy pana dyrektora Walentego Szarka z uczniami oczywiście.
I poprosimy pana o pozostanie na scenie. Za chwilę poznamy szkołę, która znalazła się na miejscu drugim. Jest to Technikum Łączności numer czternaście w Krakowie, w Zespole Szkół Łączności imienia Obrońców Poczty Gdańskiej, Poczty Polskiej w Gdańsku. Zapraszam pana dyrektora Antoniego Borkosza z delegacją. I miejsce pierwsze w naszym rankingu po raz pierwszy zdobyło je Technikum Elektroniczne w Zespole Szkół Elektronicznych imienia Wojska Polskiego w Bydgoszczy. Zapraszamy na scenę pana dyrektora Romana Wojciechowskiego z, z delegacją szkoły. Zapraszamy również pana Mirosława Kozłowicza, wiceprezydenta Bydgoszczy i pana kuratora Marka Glelika.
Wyniki zostały ogłoszone, emocje opadły. Panie dyrektorze, jak czuje się pan po usłyszeniu właśnie tak wspaniałej dla naszej szkoły wieści?
Sądzę, że tak jak cała społeczność szkolna, na pewno jesteśmy zadowoleni, ale euforia nas nie ponosi po prostu. Wiemy, że to jest ciężka praca, wiemy, że powtórzyć ten sukces będzie po prostu bardzo trudno. Ale życzyłbym całej społeczności szkolnej i sobie, żebyśmy zostali w dziesiątce i to też będzie sukces.
Czy w tym roku tak wysoki wynik zawdzięczamy jednak jakiejś zmianie w systemie nauczania w naszej szkole, czy jakimś wyjątkowym sukcesom, czy jednak temu, że pozostałym szkołom, naszym konkurentom, z którymi walczyliśmy, że tak powiem, łeb w łeb, po prostu powinęła się noga?
Nie, ten wynik zawdzięczamy przede wszystkim tym, że matura w stosunku do roku ubiegłego jest zdecydowanie lepsza. Drugie miejsce w rankingu maturalnym techników to jest olbrzymi sukces. Jeżeli spojrzymy na wskaźnik E W D, wskaźnik wartości dodanej, kiedy na radach pedagogicznych przedstawiam nauczycielom i patrzymy na przykład na technikum łączności, jeżeli chodzi o matematykę, fizykę, to oni są poza wykresem skali. My też jesteśmy wysoko.
Macieju, co powiesz o tym wyniku, który nasza szkoła osiągnęła w tym roku?
Myślę, że wszyscy są z niego zadowoleni. Mówię tutaj o naszych uczniach, nauczycielach, Radzie Pedagogicznej i rodzicach. Yy, pracowaliśmy na ten wynik, myślę, że przez ostatnie pięćdziesiąt lat ciężką pracą i ponieważ jesteśmy szkołą z tradycjami, która poprzez y, te same schematy przez niemalże pół wieku doprowadziła do mm, uzyskania właśnie takiego wyniku na szczeblu krajowym.
Do, no, doprowadziła do ogromnego sukcesu, czego możemy być świadkiem w dniu dzisiejszym. Macie jeszcze moje takie pytanie, tak jak mówimy o teraźniejszości, udało nam się zdobyć to pierwsze miejsce, ale jednak za rok też będą organizowane perspektywy. Jak masz zamiar zachęcić naszych uczniów do utrzymania tego wyniku, do nauki, do rozwijania się właśnie w tej edukacji i w dążeniu do tego wspaniałego, jakby nie patrzeć, wyniku?
Jeżeli przez następne lata będziemy nadal jednym z najlepszych techników w Polsce, to uczeń, kiedy przyjdzie do pracodawcy i powie mu, że jest z elektronika, to będzie już na niego pracodawca patrzył w ogóle inaczej.
No tak, ale zapytałem cię, jak masz zamiar zachęcić uczniów?
Zachęcam ich przez to, że jeżeli będą ciężko pracować, to przez ich ciężką pracę osiągniemy jeszcze lepsze wyniki niż teraz.
Nasza szkoła zajęła drugie miejsce pod względem wyników maturalnych w Polsce i na pewno niemały wpływ na tenże wynik miały właśnie matury z języka polskiego, co zdążyłem już usłyszeć. Dlatego poproszę panią o podsumowanie tego, jak właśnie te wyniki wpłynęły na to, co dziś usłyszeliśmy na właśnie rozstrzygnięciu Perspektyw dwa tysiące siedemnaście.
Wpłynęły w ten sposób, że otrzymaliśmy to pierwsze miejsce. Okazuje się, że jak rozmawialiśmy z panem dyrektorem, że język polski w naszej szkole wypadł lepiej niż na południu kraju, w tym również w najlepszym liceum w Krakowie. Jesteśmy bardzo zaskoczeni, ale bardzo dumni z naszych uczniów, naszych absolwentów, którzy poradzili sobie z tym trudnym egzaminem. Dlaczego trudnym? Dlatego, że po raz pierwszy zdawaliśmy jako technika w nowej formule. Tym razem udało nam się uzyskać to wysokie miejsce, ale mam nadzieję, że wynika to przede wszystkim z bardzo ciężkiej pracy wszystkich polonistów, ale również i wszystkich innych nauczycieli, których zadaniem jest chociażby zwracać uwagę na to, jak uczeń pisze. A jak pisze, to potem się okazuje właśnie na egzaminie maturalnym. Dlatego gratuluję tym, którzy już w tej chwili jako studenci czy pracownicy różnych innych przedsiębiorstw zdali tę maturę tak pięknie. Natomiast tym, którzy staną dopiero przed tym egzaminem maturalnym, życzę, żeby uzyskali przynajmniej taki wynik jak ich koledzy, a może nawet i lepszy. Czekamy.
Że wyniki zostały już ogłoszone, emocje opadły, już ten czas jednak minął. Dlatego jeszcze zapytam, co czują panie, kiedy dowiedziały się, co czuły panie, kiedy dowiedziały się, że jednak mamy to pierwsze miejsce techników w Polsce.
No, mimo wszystko wydaje mi się, że nie mogliśmy w to uwierzyć, chociaż wydaje się, że teraz tutaj się kokietujemy trochę odbiorców, ale przede wszystkim no, radość ogromna, takie spełnienie, pełne spełnienie. No i można do, dodać tylko, że to jest oczywiście efekt szeroko zakrojonej współpracy wszystkich pracowników szkoły, również nau- przede wszystkim nauczycieli, ale też innych pracowników szkoły, którzy pracują nad waszym wychowaniem i edukacją.
Ym, Wiemy, że młodzież y, często powtarza, że jesteśmy wymagający wobec nich, ale y, cieszymy się, że młodzież dostrzega, że my również od siebie dużo wymagamy, żeby móc od was to wymagać tyle. Więc y, to jest, to jest myślę, że takie clue tego sukcesu. Jesteśmy wymagający, ale wymagamy od siebie przede wszystkim i to się później przenosi na takie efekty, a nie inne. Także my czekamy oczywiście na sukcesy, które będą e, w przyszłym roku. Liczymy, że młodzież również wypadnie doskonale na, mat- na egzaminie maturalnym i egzaminie zawodowym. No i zobaczymy, jak to będzie w rankingu. Oczywiście pierwsze miejsce może się już ten wynik nie powtórzyć, ale nas zawsze będzie się cieszyło to, że jesteśmy w elicie.
A jakie emocje niosły paniom? Bo wiem, że część właśnie nawet tutaj z nauczycieli, jak i z nas uczniów chciałaby w tym momencie st- wstać i po prostu zacząć krzyczeć z radości. Co pani czuła?
Również radość, również satysfakcję, zadowolenie i myślę, że tak jak pani dyrektor wspomniała, może się już to nie powtórzyć, ale przede wszystkim musimy się cieszyć tą chwilą, którą mamy, bo mamy ten sukces i on tu i teraz zaowocował tym pięknym właśnie miejscem przez to, że współpracowaliśmy wszyscy razem, tak jak też pani dyrektor wspomniała, od pracowników obsługi, przez administrację, po właśnie nauczycieli, dyrekcję, mogliśmy z wami wspólnie, z wami uczniami osiągnąć ten sukces. Myślę, że jest to chwila warta zapamiętania. Cieszmy się nią, radujmy się nią, zapamiętajmy ją i nawet jeżeli ona nie będzie już do powtórzenia, to niech będzie już na lata naszą satysfakcją.
Okej, dziękuję za wywiad i jednak mam nadzieję, że ta chwila będzie do powtórzenia i elektronik nie spadnie z pierwszego miejsca. Dziękujemy.